Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as an old enemy.
Eee, witam wszystkich bardzo serdecznie, pa, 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 raz kolejny na moim kanale wasze zajebiste ciało PinGuiN kropka P L z tej strony, kłaniam się nisko po same kapiska. Huh. Tak, w tle widzimy grę Black Ops dwa jak zawsze i tutaj właśnie, jak już widzicie na mojej snajperce mam nowy kamuflaż. Do tego też chcę dzisiaj coś powiedzieć, ale oczywiście rzeczą numer jeden dzisiaj jest to oczywiście moja spowiedź. O nie! E, dokładnie, teraz tak, najpierw coś do kamuflaży chcę powiedzieć, e, bardzo ważna rzecz. E, chodzi o to, o te kupywanie tych wszystkich kamuflaży i tak dalej. Ja od razu mówię, ja ich nie kupiłem. E, I to jest to bardzo ważna rzecz, ponieważ oni, jak widać, e, robią coraz bardziej żarty z nas, po prostu co chwilę będą teraz wyrzucać jakieś pakieciki, żebyśmy coraz więcej kupywali, coraz więcej kupywali, wydawali hajs, wydawali hajs, wydawali hajs, chociaż ta gra już nie należy do najnowszych. E, I żeby tak czy inaczej na tej grze zarabiali prawie że te same pieniądze, co w ogóle e, po wyjściu tej gry. E, dlatego następująca rzecz, jak mieć te kamuflaże za darmo? Jeśli macie jakiegoś znajomego, czy to w waszym klanie, czy to gdziekolwiek, który ma te e, kamuflaże i tak dalej, e, i możecie mu zaufać w pewnym sensie, to wtedy e, możecie po prostu tak, albo on daje wam swoje konto, logujecie się na jednej konsoli, e, tak jakby włącza się Black Opsa i na split screenie e, w jednym jako jeden player za, e, la, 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 kurwa. Jako jeden player logujecie się wy, a jako drugi player logujecie się właśnie jako wasz znajomy, który te kamuflaże ma i w tym momencie możecie na wszystkie swoje broje nakładać też te kamuflaże, które on też ma. E, więc możecie sobie wtedy na wszystkie wasze klasy poustawiać te kamuflaże, wylogowujecie się na jego koncie i tak dalej i dopóki nie zresetujecie konsoli, te kamuflaże dalej będziecie mogli sobie ustawiać, czy to właśnie w meczach ligowych, czy prywatnych i tak dalej, będziecie mogli te kamuflaże używać, więc nie potrzebuję kupywać każdy tych kamuflaży, tylko jedna osoba, tak jakby z waszego klanu. E, wiadomo, jest to trochę do dupy, bo nie, jak zmienicie sobie tą klasę, będziecie musieli zrobić ją e, później kiedyś od nowa sobie ten kamuflaż nałożyć, bo on się będzie po prostu, że tak powiem, nie będziecie mogli go jeszcze raz wybrać. Po prostu one będą wybrane, nastawione na te, na te klasy, które sobie ustawicie, ale nie będziecie mogli sami wybierać na nowe klasy, tak jakby tego kamuflaża. Jednak tak czy inaczej jest to dobry sposób. Tak najpierw zrobił mi Dąbek właśnie w podobny sposób, tylko że trochę inaczej. On po prostu na moim koncie zalogował się na swojej konsoli i tam mógł po prostu ustawiać mi te kamuflaże. Ja potem się zalogowałem u siebie i wszystkie kamuflaże miałem ustawione. Jednak później wieczorem zrobiliśmy właśnie tak z Bisem, że po prostu on mi dał swoje konto. Ja po prostu na jego koncie właśnie tak na screenie się zalogowałem i na wszystkich klasach, czy to tytuły, czy to wszystko sobie po prostu poustawiałem i wszystko funkcjonuje zajebiście. I w ten sposób można naprawdę zaoszczędzić te kurwa Microsoft Points <coughs> i po prostu uniemożliwić, że tak powiem, lub przynajmniej się troszkę do tego przyczynić, żeby te Activision tak kurwa z nas pieniędzy nie zdzierało.
Ech, dobra, to co do tego. Tutaj właśnie e, specjalnie ten mecz wgrałem, żebyście właśnie te kamuflaże widzieli. Tutaj jest ten e, cyborg i tak dalej, tam na snajperce mam właśnie ten drugi i tak dalej, więc mam nadzieję, że wam się podoba. E, co do tego meczu, tutaj pierwsza połowa będę dobrze dawał dupy i tak dalej, pod koniec tej połowy będę miał osiem do czternastu, jednak w drugiej połowie tak się odbije, że jeszcze będę miał K D ponad dwa zero. E, więc wydaje mi się, że ten gameplay może być. Co prawda jest to tak czy inaczej gameplay drugiej klasy, tak jak zawsze w piątki. E, przez to właśnie, że ta pierwsza połowa taka zjebana, ale tak czy inaczej wydaje mi się, że ten gameplay da się jeszcze obejrzeć. Drugi gameplay będzie to na Nuketownie, e, gdzie w pierwszej połowie będę biegał jak e, taka sierota i próbował rushować i to i tamto i będę co chwilę dostawał po dupie i w drugiej połowie się właśnie wkurwię. E, już powiem, nie ma szans, kurwa, już mnie to powoli nerwi i w tym momencie po prostu sobie przysiądę w jednym miejscu, będę tak długo grał, aż se Lodestara nabiję i wynik będzie tam pięćdziesiąt dziewięć do iluś tam. Tam do dwudziestu siedmiu chyba, o ile się nie mylę, więc też wydaje mi się git majonez. Ale przejdźmy do pytań, bo jeżeli będę gadał na dużo różnych rzeczy, to nie dojdę do tego, co powinienem. A więc pod ostatnim e, piątkowym filmikiem missus PinGuiN kropka P L pierwsza. Yo baby, yo baby, yo! Dawid Siema drugi, Kabanos Games trzeci, są lepsi. <laughs> E, Dudek trzydzieści pięć dziewięć czwarty, Dudek trzydzieści pięć dziewięć, Penguin, zrobiłem straszny grzech, nie napisałem w poprzednim odcinku spowiedzi komentarzy, Powie-, powieś mnie kurwa nie zasługuje na takie życie. Masz rację kurwa, gdybym cię spotkał człowieku, to już byś kurwa wisiał gdzieś na lampie kurwa, no. E, twoja zajebistość nie pobije, twoją zajebistość nie pobije nawet Dragon, który kończy live'a z powodu porodu swojej żony. <laughs> Tak się kurwa uśmiałem przy tym komentarzu, bardziej pojebanego komentarza się nie da napisać. <laughs> Kabanos Games, początek pro. Nawet nie pamiętam jaki miałem początek. Mniejsza z tym. Dawid Siema, to nie był żart o Hitlerze. E, na to ja odpisałem, ale o wyjebaniu Żydów przez Niemców, a kto taki pomysł miał? No Hitler. E, pięć Hermi, dawno się nie trzepałeś. Ach, pierdylisz, ja się, gdybyś ty wiedział ile. Uh, uh, uh. Aż mi się kurwa ręce dymią. <laughs> Eee, czemu twój pierwszy film był po niemiecku? Eee, już kiedyś ktoś się to mnie spytał. Mój pierwszy film nie był w sumie po niemiecku, mój pierwszy film był po polsku i to na mapie Parish, e, w M W trzy i tak dalej. Eee, a po niemiecku, bo chciałem zrobić filmik em, dla takiego niemieckiego komentatora. Eee, on tam konkurs miał i tak dalej i dlatego to zrobiłem. Chciałem zobaczyć, czy miałbym szansę, eee, ale nie miałem. <laughs> pięć Hermi, e, a ja to co? Też ci tyle pytań zadałem. No zadałeś, kurwa, ale ja mówię to, co się dzieje aktualnie. Dawid Łański, ja widziałem, że Pingwin gra w Jersey, lol. E, mister Ciastkarz. Mam suchara do odcinka. Jak się nazywa ładna Niemka? Turystka. E, znam to, ale tutaj ci już też Kabanos po Games poprawił. Jeśli turystka to Niemka, powinno być raczej jak nazywa się ładna kobieta w Niemczech. Turystka. Dokładnie tak to wygląda. Zgadzam się w stu procentach. Jego jebany mać!
E, The Chameleon H D Penguin napisze ci kawał. Um, ten kawał ale zostawię, tego użyję na samym końcu. Bibalcio Jack ten, siema, jaką masz pracę? W chwili obecnej e, tylko YouTube'a można by powiedzieć, czym nie zarabiam. <clears throat> Lubisz ją? Uwielbiam. E, jaką szkołę ukończyłeś? Ukończyłem, ja ukończyłem szkołę w Niemczech, e, więc jeżeli byś powiedział jaką, i tak by ci to dużo nie pomogło. E, co z... rządzisz? Chyba sądzisz o tym, co się stało w Londynie. Nie mam pojęcia, co się stało w Londynie. <laughs> E, sorry wielkie. Jakie masz podejście do tego, że jest coraz więcej Arabów i tak dalej w Europie? Krótko i na temat. Apokalipsa. E, jak gra ci się najbardziej podoba oprócz Koda? Jaka gra mi się najbardziej podoba oprócz Koda? Mm, StarCraft dwa. Zdecydowanie. Ostatnio mi cieciła udostępnił, że tak powiem, możliwość grania właśnie w StarCrafta dwa. W tą grę naprawdę tyle lat grałem i teraz także mogę sobie znowu od czasu do czasu włączyć meczyk i sobie zagrać. To jest po prostu dla mnie a, uwolnienie młodości mego serca, kurwa. Piękna rzecz. Uwielbiam StarCrafta, uwielbiam po prostu. E, opowiedz jakąś śmieszną historię. Mm. <laughs> Dobra rzecz. Ostatnio mi właśnie e, moja opowiadała. Masakra. E, jej... <laughs> e, znajomemu z klasy się to zdarzyło. A więc e, jej znajomy, wiadomo, mieszka w takich jednorodzinnych budynkach, gdzie jedno koło drugim, takie, takie bliźniaki dosłownie, że jeden koło drugiego takie budynki są. E, I sąsiad miał królika. No i w pewnym, e, w pewnego dnia i tak dalej wychodzi właśnie ten jej kolega e, przed swój domek i tak dalej i patrzy, podbiega pies z tym królikiem w ryju. Wiesz, cały brudny ten królik i tak dalej, nieżywy, wiadomo i tak dalej, więc ten typ się trochę tak wystraszył, mówi, ja pierdolę, sąsiad potem będzie robił problemy, to i tamto. Więc wzięli tego królika do domu, umyli go, wyszorowali, wszystko ładnie zrobili, żeby on wyglądał normalnie i wiesz, potem poszli od razu <laughs> do tego sąsiada na odwiedziny, tu set gadu gadu, tu i tamto, a kurwa gdzieś tam w chwili wolności, że tak powiem, poszli kurwa do innego pokoju, gdzie była ta klatka właśnie od tego królika i wsadzili tego królika z powrotem, bo po prostu on myślał, że ten królik zdupił z klatki i tak dalej, pies go drapnął i po króliku i wiesz, nie chciał mieć problemów po prostu. Bo tutaj można o wiele naprawdę duże problemy mieć, prawda, z takich rzeczy, jeżeli kurwa zabijesz zwierzę z sąsiada. <laughs> Najlepsze jest to, że dzień później przychodzi ten sąsiad do niego, mówi, ty stary, nie wiem czy mi odpierdala, czy o co chodzi. Ja kurwa dwa dni temu pogrzebałem mojego królika, bo zdechł, a on dzisiaj kurwa, ja wstaję, a on w klatce kurwa umyty i świeży leży. <laughs> Zajebiste. Po prostu mała parodia. <laughs> A, trochę tak dziwnie to opowiedziałem, kurwa, bo się nie umiem skupić, ledwo co wstałem, kurwa, ale kurwa historia zajebista. E, jakim autem jeździsz? E, moja kobieta ma na razie tylko auto e, i jest to e, Seat Ibiza. E, taki żółty, kurwa, dziwny, poplamiony, ale daje gazu. E, byłeś już swoją kobietą w Rosji? Nie. Lub w Polsce? Tak. E, w Szczecinie byłem z nią.
I sobie nawet wzięliśmy taki fajny, zajebisty pokój, kurwa mać, to była jakby taki kurwa King Suite, kurwa, pięk... O, mm, no nie zapomnę tego pokoju. Masz jakieś zwierzę? E, <laughs> mam pytona. <laughs> E, nie mam, nie mam. Ja przez to, że się... <laughs> Moja mama zawsze była fanem zwierząt i mówię, wszystkie zwierzęta chyba tego kurwa świata już mieliśmy kiedyś w domu. Ja teraz się tak, że tak powiem, trochę dystansuję od zwierząt, nie chcę mieć u siebie żadnych zwierząt. Um, a co do tego kawału? Chuj z tym, jak będzie kolega powinien wytrzymać. Ma około dwie godziny do bytowania, nie pamiętam, o co chodzi. E, Przemek K. Jaką grę najbardziej nienawidzisz? Jakiej gry najbardziej nienawidzę? Nie wiem, bo w takie gry, których nie lubię, nie gram po prostu. E, chyba że Call of Duty. E, kocham tą grę i nienawidzę. Dwie rzeczy naraz. E, jest to po prostu naprawdę... Potrafi ta gra być bardzo, ale to bardzo kurwiająca. Tutaj widać właśnie, jak, że mecz dobiegł końca, a wynik ponad dwa zero K D, więc git majonez. Chociaż w pierwszej połowie było osiem do czternastu, więc ale dobrze jest. Teraz następny gameplay właśnie na Nuketown, który już wcześniej wspomniałem, też mniejsza z tym. Dudek sześć pięć dziewięć. Byłem się kurwa spowiadać i powiedzieli mi, że jestem skazany na cenzura, bo nie powiedziałem żartu w ostatnim odcinku. Ej, dobrze kurwo, dobrze, powinieneś być zamknięty z murzynem w jednym pokoju, on powinien zgasić światło i powiedzieć ci, jak cię złapię, jesteś mój. <laughs> Eee, mniejsza z tym. O nie, o kurwa, nie, nie, powrócił, on powrócił, nie, nie, <laughs> a więc... K J H Z F H F X J K H G F X J K F H J K D napisał. <laughs> Też oglądam Vanosa, jest zajebisty. Oj, naprawdę jest zajebisty. Naprawdę uwielbiam każdą jed-, każdy jeden odcinek, który on robi, bo robi naprawdę różne rzeczy. Raz robi jakieś tam śmieszne zadania, że się chowają cały mecz i tylko claymorami czy tam minami jakieś kille robią. Zajebiste, naprawdę patenty mają. Później, no tyle z tymi tarczami, jak blokują. Później te właśnie montaże, co on robi z jakichś tam piosenek. Zajebisty, po prostu Vanos, kurwa, jest po prostu zajebisty i każdemu mogę polecić, kurwa, poszukać na YouTubie Vanosa i sobie obejrzeć, kurwa, bo naprawdę te wszystkie filmiki, ja przynajmniej uważam, że jest to po prostu śmietana. No. Artur Kapłoniak, zrobisz kiedyś film, jak lepiej grać w koda? To już powtarzałem nawet w ostatniej spowiedzi i powtarzam to co prawie co drugi odcinek, gdzie komentuję wasze komentarze. Nie da się czegoś takiego zrobić. Każdy gra czymś innym, każdy gra inną klasą, każdy woli inną klasę, każdy inaczej gra, w ogóle ma inny styl. Jeden raszuje, drugi kampi, trzeci to, trzeci czy czwarty tamto. E, jeden lubi grać krótkimi, drugi długimi, snajperkami, L M G i tak dalej. Każdy po prostu całkiem inaczej gra. Nie da takiego się ogólnego, że tak powiem, filmiku zrobić i powiedzieć tak i tak się gra, żeby grać lepiej. E, po prostu grać ostrożnie, ale nie kampić, bo jeżeli jesteśmy za długo w jednej pozycji, to automatycznie ktoś przyjdzie i strzeli nam w plecy, bo już raz przykładowo przez nas zginął.
Dlatego e, to jedyna rzecz, którą na pewno nie grać, ale ostrożnie nie wbiegać na hama gdziekolwiek, bo nie będziemy w stanie nabijać dużych point streaków. Więc grać po prostu, po, po prostu ostrożnie. Jak będziecie widzieć, że macie, nie wiem, trzy czwarte, kurwa, już do e, dużego jakiegoś point streaka, to troszkę tak, kurwa, zmieniać co chwilę, że tak powiem, no to daje nam grę możliwości z headglitcha do headglitcha i tak dalej i na pewno tego point streaka nabijecie. Eee, Artur Kapłonia, a nie, tutaj jeszcze. A, i jeszcze wysłałem ci zaproszenie do znajomych na Xboxie Artur Kapłonia, napisałem, że jestem twoim widzem i nawet teraz grałem z waszym klanem. Eee, o ile się nie mylę, nawet przyjąłem cię do znajomych. Artur Kapłoniak, też lubię Vanosa. No się nie dziwię. Dudek sześć pięć dziewięć, kiedy zombie Penguin? Nie mam pojęcia, kiedy zombie, bo na razie w zombie długo nie grałem. E, ostatnio nagrałem, znaczy jakiś czas temu nagrałem z Bulim i tam nie pamiętam z kim jeszcze, czy chyba z Beastem, czy Kidwi, z kim. E, właśnie jeden odcinek zombie i tak dalej, ale um, nie był on szczególnie piękny i tak dalej, i dlatego go nie wgrałem. Może po prostu w któryś dzień, o ile go już nie usunąłem, e, to jeszcze go wgram. E, Dawid Siema, wybijanie Żydów przez Niemców wymyśliłem ja. Na to odpisał Bibalczyczek, nie śmiej się z tego dzieciaku, bo jakby nie było, to e, Niemcy mordowali też Polaków. Dokładnie tak było. Ehm, no ale mniejsza z tym, kurwa, to są takie to przykre tematy, nie lubię takich rzeczy. Dawid siema, Penguin, zrobisz jakiś poradnik, jak na przykład całować, jak grać, jak być zajebistym. What the fuck? Na to dopisał, jebnąłem się, jak celować. Aaaa. <laughs> Eee, teraz takie pytanie, czy naprawdę jebłeś byka? Czy um, chciałeś się spytać, jak całować? <laughs> Aaaa, no, jak celować, jak celować? To musisz sobie po prostu um, próbować. Ja, ja po prostu robiłem to w taki sposób, żeby przykładowo wykryć czułość, jaką e, najbardziej lubię, że tak powiem, w tej grze. Ustawiłem sobie na maksymalną czułość i po prostu co dwa mecze zmniejszałem sobie o jeden. Aż doszłem do meczu, gdzie powiedziałem, ok, teraz celuje mi się zajebiście. E, najlepiej z tym dochodzę do ładu i to już naprawdę pomaga, bo dużo ludzi chce grać na jak największej czułości, żeby być fajnym, że jak będzie gadał z kolegą, ty, ja gram, nie wiem, na trzynaście, czternaście, piętnaście e, i tak dalej, e, ale to nie robi sensu. Ja gram co prawda na dwunaście, jedenaście, ale po prostu, bo już trochę dłużej gram i się do tego przyzwyczaiłem. Ja teraz jak sobie nałożę mniejszą prędkość, to mnie to denerwuje. E, ale na początku miałem sam problemy z tym i tak, że tak powiem, i sam zmniejszałem jeszcze wtedy do dziewięciu, ośmiu nawet. <clears throat> Jednak po czasie, jak się przyzwyczaiłem, to sobie po prostu znowu podwyższałem i na dzień dzisiejszy jedenaście, dwanaście jest dla mnie <gasps> idealną czułością. I dlatego każdy sobie powinien tak wytestować każdą czułość po kolei, naprawdę zniżając co jeden e, i po prostu znaleźć, w której, na której czułości się najlepiej grało. To jest jedyny sposób, wydaje mi się, żeby dojść do tego, jak najlepiej celować. E, próbować też na dłuższą odległość, nie prawym analogiem jeździć, ły, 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 celować prawo, lewo, tylko przykładowo właśnie trochę strajfując, przykładowo jeżeli mamy karabin, a nie snajperkę oczywiście, e, to te przynajmniej o wiele precyzyjniej można na odległość tak celować w ten sposób. E, jak być zajebistym? Hm. Ech, nie ma takiego czegoś. <laughs> Musisz po prostu dalej oglądać pingwina. O, reklama, reklama!
P L ELITARNI, oj, pod filmikiem z rozmową P S cztery Xbox One chcesz dać Gears of War, ekskluzyw na Xboxa, haha, wyczułam propagandę. E, jaką tam propagandę? Tu nie chodziło o żadną propagandę, po prostu Gears of War to jest e, gra, chociaż to było kilka meczy, że tak powiem, to nawet się nie rzuca w oczy e, przez C D M-ko i tak dalej, po prostu zajebiście pasowało. E, a co do ekskluzywu, akurat naprawdę jest zajebistym ekskluzywem na e, Xboxa. Dawid siema, ile miałeś lat, jak zrobiłeś to pierwszy raz z typiarą? Z typiarą na pewno tego nie zrobiłem, tylko z dziewczyną. Ehm, nie mogę ci tego powiedzieć. <laughs> Dużo e, osób e, ogląda moje filmiki, też z mojej rodziny. Tutaj by się kilka osób mogło przewrócić. <laughs> Dawid siema, niech zgadnę, piętnaście? <laughs> Nie powiem ci. <laughs> Kwazer P, takie pytanko a propos twojej laski, którą miałeś przed tą laską, którą teraz masz. Czy tamta tw-, twoja kobieta grała w gry na konsoli? Bo jak wiem, e, ta, którą masz teraz, to gra. E, z tamtą grałem e, na konsoli, ale no i graliśmy wtedy w kręgle <clears throat> i ogólnie w jakieś te dziwne gierki, w cięcie kurwa warzyw i co tam jeszcze ze wszystkie za gierki było. <coughs> Sorry. <clears throat> Nie, nie. E, ale w rzecz typu Call of Duty z nią nie grywałem. Wtedy też miałem jeszcze PlayStation. Um, jak wyjdzie nowe Call of Duty, to będziesz skupiał się tylko na nagrywaniu Ghost, czy tak, że raz to, raz to, lub czy w ogóle nie będziesz grać, e, nagrywać Ghosta, albo to zapewne nieprawdopodobne. E, nieprawdopodobne. Um, jeżeli będę miał tę możliwość mieć nową konsolę i mieć Ghosta, bo na starą konsolę od razu mówię, nie mam zamiaru kupować Ghosta. E, bo jest to po prostu według mnie e, marnotrawstwo, e, ponieważ jeżeli już mam wydać tyle pieniędzy na tą grę, to wolę wydać raz, a nie dwa, że wydam na starą konsolę, a później kiedyś na nową konsolę. Nie mam tego zamiaru, więc może być po prostu, że trochę później zacznę nagrywać tego Ghosta niż cała reszta, ale na pewno chcę mieć Ghosta e, i na pewno będę go nagrywał, e, ale na pewno też nie, że tylko i wyłącznie tą grę. Teraz co prawda też większość to jest e, Black Ops dwa, ale jak już e, ci, co oglądają kanał, kanał trochę dłużej, to widzieli, że czasami jakieś demka wrzucam, czasami właśnie Gears of War, jak ostatnio i tak dalej. Próbuję mniej więcej, tylko że mam mało gier na tego Xboxa, bo po prostu żal mi wydawać hajsa na starą konsolę. E, hajsu. Kurwa, dzisiaj cię tyle przejęzyczeń, ile dzisiaj miałem to. Uff! Kwazer kropka P L, ale to nie był żart o Niemcach, to naprawdę nie, ale ten żart o Niemcach to naprawdę nie był na miejscu. No nie był, no, mniejsza z tym. Dawid siema, Pingwinku, co myślisz o hakerze, który ukradł naszemu konto na YouTubie? Um, bardzo krótko i na temat. Gdybym wiedział, kto to dokładnie jest na sto procent, to sam bym się wjebał takiej osobie na kompa, przeszperałbym mu całego kompa, wszystkie e-maile, wszystkie konta i tak dalej, poszukał, czy może ma gdzieś jakieś zdjęcia swu-, e, nagie swojej kobiety, co prawda zacenzurowałbym jej twarz, żeby e, nie narobić jej jakichś szkód, ale tak czy inaczej udostępniłbym te zdjęcie e, gdzieś w internecie, wysłał jej link i powiedział po prostu, że e, zrobił tak, przynajmniej żeby to wyglądało, że on to udostępnił, żeby kobieta z nim zerwała. Do tego wziąłbym jego e-mail i zaczął wysyłać wiadomości na jakieś, do jakichś urzędów i tak dalej, z różnymi groźbami, żeby typ miał kurwa po prostu problem. I napisałbym do jakiegoś zgrupowania m-, e, murzynów, teraz tak nie, że rasistowsko, e, żeby po prostu go w dupę wyruchali, o.
W taki sposób. Po prostu takie coś jest chamstwo, nie mam pojęcia, po co ludzie takie rzeczy robią. Ja co prawda też kiedyś się takimi rzeczami bawiłem, e, do dzisiaj mam e, swojego pięknego e, motherfucking Linuxa na e, dysku i tak dalej. Wiadomo, czasami się przydaje, ale w własnych, że tak powiem, rzeczach i tak dalej, ale e, żeby przykładowo takim osobom jak Yoshi i tak dalej e, takie rzeczy robić, to po prostu jest chamstwo. Po co? Po co? Co to komu daje? Co, ma ktoś radochę, że wyśle w jego imieniu jakąś wiadomość i tak dalej? Pojebane, po prostu pojebane ludzie są i e, no, nie mam nic więcej do tego naprawdę do powiedzenia, bo są po prostu to przeszczepy natury i koniec, kropka. No. I jaka jest twoja ulubiona klasa? E, moja ulubiona klasa... E, pff, to dobre pytanie, już ostatnio to odpowiadałem. E, wszystko, co jest albo z M S M C, albo z D S R-em. I nawet mam właśnie jedną klasę, gdzie mam jako głoń, e, głoń, tak, broń główną e, właśnie M S M C, jako drugą broń mam D S R-a i tak dalej. I strasznie, strasznie z tą klasą dobrze dochodzę do ładu, bo bardzo, bardzo ją lubię. Kałach jest też wyjebany w tej grze i tak dalej. Em, to zależy w jakim trybie. W ligowych lubię inne trochę klasy i w, w, w publikach lubię też troszkę inne klasy. E, byłoby to za dużo. E, tak, tutaj komentarz dobiegł do końca. Mam nadzieję, że się za bardzo nie nudziliście. E, ja tu muszę jeszcze e, namówić to, raczej namówić, tak, e, poruszyć ten temat, że jutro wyjeżdżam znowu do Berlina, tydzień mnie znowu nie będzie. E, ja jeden odcinek już z waszej klasy nagrałem. E, w środę powinien się ukazać, jeżeli zdążę jeszcze wszystko nagrać dzisiaj i skomentować. Jutro e, mam zamiar wgrać filmik, e, że tak powiem, startujący konkurs o intro. A więc jeżeli ktoś chce mieć intro nowe na swoim kanale i tak dalej, mojego, że tak powiem, wytworu, którego nikt inny jeszcze na YouTubie nie ma, <coughs> sorry, to jutro po prostu oglądać mój kanał. Jeżeli wszystko e, zdążę zrobić i tak dalej, to jutro ten, e, że tak powiem, ten konkurs się będzie rozpoczynał i będzie do wygrania kanał. E, przez to, że mam e, już i dopiero dwieście pięćdziesiąt, e, dwieście pięćdziesiąt widzów, e, to automatycznie rozma- e, mówi to, że będzie trochę łatwo, że tak powiem, to zdobyć, bo na pewno z tych dwustu pięćdziesięciu może będzie pięć osób, które w ogóle wezmą udział. E, dlatego jeżeli ktoś naprawdę, komuś się spodoba to intro przede wszystkim, bo komuś się nie podoba, to niech po prostu nie bierze udziału, prosto jak but. E, ja robię po prostu intra, które po prostu przy, wydaje mi się, przy dwustu pięćdziesięciu widzach i tak dalej jest akurat. E, wiadomo, e, aha, i od razu to intro mówię, że to intro będzie w tej wersji, którą wam jutro pokażę i tak dalej, nie jest to stuprocentowa wersja, bo to jest po prostu wersja, którą na razie mogę jeszcze edytować pod inną nazwę i tak dalej, a później resztę efektów dopiero będę jeszcze dorzucał, więc te intro będzie e, po prostu tak jakby tym szkieletem tego, co wy dostaniecie. Troszkę więcej efektów będzie w tym, które naprawdę potem będzie końcowe i tak dalej, więc jeżeli ktoś potrzebuje intro, to jutro oglądać mój kanał, motherfuckers! I od razu mówię, musicie sobie przygotować mikrofon, jeżeli chcecie brać udział. To będzie wam potrzebne. Um, gdzie jest ten suchar? Gdzie jest ten suchar? Chciałem tego suchara powiedzieć na koniec. A, jest. A więc. E, suchar od The Chameleon H D. <laughs> Idzie sobie murzyn asfaltem i widzi robaka. I mówi, o robak, kurwa. A robak na to, o kurwa, asfalt się rusza. <laughs> E, trochę rasistowskie, ale czarny humor jest zajebisty. Dobra, ja w tym miejscu jak zawsze dziękuję za obejrzenie do końca. Zapraszam do komentowania, polowania, subskrypcji, oczywiście do pytań na następny tydzień, chociaż nie wiem, czy następnym tygodniu będę robił odcinek i zapraszam do następnego razu.